5, 4, 3, 2, 1, start. Płaski szczyt 30. Szczyt nie tnij, 3 prawy długi zacisk. Do 3 lewy przez szczyt długi zacisk. 30. 3 prawy długi zacisk przez szczyt 30. Nie tnij otwarty, nawrót prawy. Środkiem przez szczyt. Do 6 lewy, do 2 prawy długi zacisk, nie tnij, otwiera. Dotnij 5 lewy. Do 3 prawy długi, do 5 lewy. Do 6 prawy długi wyjście szczytem 30. 4 lewy długi zacisk 3. Do 4 prawy długi otwiera, do 4 lewy długi otwiera. Do 5 prawy 30 otwiera nawrót lewy. Do nawrót prawy. Otwiera 30. 4 prawy długi, wyjście szczytem do lewy długi, przez szczyt do wolno, 2 prawy zacisk. Do 1 lewy. Do 2 prawy zacisk. 30, nie tnij, otwarty, nawrót lewy. Do 4 prawy. Uwaga, 32 prawy długi zacisk. Do 4 lewy przez szczyt długi zacisk. Do 3 prawy długi przez szczyt. Do 4 lewy. Do prawą przez szczyt 30, przez bramę 6 lewy, przez szczyt długi do 2 prawy długi otwiera.
Do 4 lewy. I 3 prawy długi do otwarty nawrót lewy. 30. 4 lewy do 3 prawy długi zacisk. Do 2 lewy. Do 6 prawy otwiera 50. 3 prawy długi zacisk do 3 lewy. Do 3 prawy długi zacisk. Do 6 lewy przez szczyt 32 prawy zacisk. Do otwarty nawrót lewy otwiera. 6 lewy do 4 prawy zacisk. Do 5 lewy i 2 prawy zacisk 1. Do 4 lewy i 3 prawy długi otwiera przez szczyt, przez bramę. Do 3 prawy długi zacisk. Do 4 lewy. Do 4 prawy. Do 5 lewy przez szczyt bardzo długi. Do 5 prawy. Do otwarty nawrót lewy. 30. Uwaga, 5 lewy do 2 prawy, długi zacisk, 1 zacisk. Do 6 lewy przez szczyt, 6 prawy do 2 lewy zacisk. Do 2 prawy długi otwiera 30. 3 prawy długi. Do 5 lewy i 3 prawy długi zacisk przez szczyt. Do 1 lewy. Do 1 prawy zacisk, do otwarty nawrót lewy. Do 2 prawy zacisk otwiera długi przez szczyt 30.
Otwarty nawrót lewy. Do 1 prawy. 30. 6 lewy przez szczyt, 30 otwarty nawrót lewy. Do 2 prawy. Do 5 lewy, do 3 prawy długi, meta 30, do hamuj. Wydaje mi się, że poszło nieźle, ale poczekajmy na wyniki.
5, 4, 3, 2, 1. Start.
Szczyt do 1 lewy. To uwaga, 2 prawy, zacisk 1. Do 5 lewy wyjście szczytem, do nie tnij, 2 prawy zacisk. 2 lewy. Do 3 prawy 30. 6 prawy do 5 lewy. I 2 prawy zacisk do 1 lewy otwiera. Do 3 prawy zacisk. Do 3 lewy. Do 1 prawy zacisk do 2 lewy.
Do 5 prawy. Do 4 lewy. Do 4 prawy długi otwiera 30. 4 prawy przez szczyt do 2 lewy. Do otwarty nawrót prawy. Do 6 lewy przez szczyt. Do 4 prawy zacisk. Do 3 lewy długi zacisk otwarty nawrót lewy otwiera. Do 5 prawy. 30. 4 lewy długi do nietni, 4 prawy do 4 lewy długi zacisk. Do 2 prawy długi otwiera. 6 lewy długi otwiera przez podwójny szczyt, przez bramę do 3 prawy zacisk. Do 6 lewy i 2 prawy zacisk. Do 6 lewy długi otwiera zacisk, 3 lewy nietnij. Do 4 prawy długi otwiera. Do 2 prawy długi zacisk przez szczyt. Do 2 lewy zacisk. Do 3 prawy zacisk, do 3 lewy 30. 4 prawy długi zacisk, 3 wyjście szczytem do 5 lewy. Do 1 prawy zacisk. Do nietni otwarty, nawrót lewy otwiera 30, 2 lewy zacisk. Do 3 prawy długi. Do 3 lewy długi. Do 2 prawy bardzo długi, wyjście szczytem, do 1 lewy zacisk.
Do ostrożnie, otwarty nawrót, prawy, do 2 lewy. Do 2 prawy. Do 3 lewy, długi. Do otwarty nawrót, prawy, zacisk. Do otwarty nawrót, lewy, wyjście szczytem. Uwaga, 20. 2 prawy, zacisk. Do 3 lewy, do 3 prawy, 30. 2 prawy, długi, otwiera. 30. 3 lewy, długi, zacisk, otwarty nawrót, lewy, przez metę. Etap ukończony. Dobra robota.